Panie studencie Nowakowski, proszę wejść.
Dzień dobry.
Mhm. Ora non ora, alea iacta est.
Oczywiście.
No witam pana studenta na egzaminie komisyjnym. No proszę siadać.
Ale to jest egzamin komisyjny?
No tak.
A w komisji zazwyczaj są trzy osoby.
Panie Nowakowski, ja jeszcze o nic pana nie zapytałem, a pan już ma pretensje.
Nie no, ja się chciałem tylko dowiedzieć, gdzie jest pozostałych dwóch członków komisji.
A postanowili wyjechać za granicę?
Na urlop?
Tak, na truskawki.
Ale pan jest sam. Wiecie, to nie przeszkadza, bo ja właśnie u pana oblałem z tego przedmiotu.
Mi nie, a panu?
Jeśli zdam, to też mi nie.
Dobrze, proszę siadać. Panie Nowakowski, chciałem panu przypomnieć, że jest to pana ostatnia szansa na zaliczenie u mnie egzaminu z patologii społecznych. I jeżeli pan teraz nie zda, to jak wy to mówicie w swoim żargonie, out.
Rozumiem.
Dobrze, indeks proszę.
Już teraz?
Tak, proszę pana, drugi raz nie dopuszczę do sytuacji, że zje pan indeks, zanim panu wpiszę ocenę. Z czego ostatnio pan u mnie oblał?
Substancje oszałamiające i odurzające.
Mhm. Zapoznał się pan z materiałami?
Tak, całą noc kułem.
Dobrze, proszę pana. Dobry patolog społeczny powinien znać takie rzeczy. Proszę mi wymienić najbardziej powszechne substancje oszałamiające i odurzające.
Alkohol, marihuana, haszysz, heroina, amfetamina, program wyborczy PiSu.
Dobrze, działanie narkotyków, amfetamina. Co pan czuje?
Mam sucho w ustach!
Co jeszcze?
Straciłem apetyt, mam podwyższone ciśnienie i kurde, coś bym zrobił! Coś bym zrobił, kurde! Nosi, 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 coś bym ten, kurde, coś bym ten, tak nosi, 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 nosi,
O! Tak? O! O! Świetnie, dobrze.
it's.
A, o, dobrze. A proszę mi pokazać oczy. Za wąskie źrenice. Powinny być jak czereśnie.
Staram się!
Dobrze, marihuana.
Żółwik! No woman, no cry.
No woman, no cry.
No.
<clears throat> Stare dzieje. <clears throat> Dobra. Alkohol.
Godzina 5, minut 30, wsiadł do pociągu!
Stop, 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 stop! Panie Nowakowski, to jest wariant wojskowy. Ja proszę wariant akademicki.
Jacek pij, Jacek zdasz, pij na masakrę, spij, spok, spij, pij na masakrę, pij, pij, Jacek zdasz, pij na masakrę.
Dość.
Oblałem?
Nie, zdał pan, teraz może pan oblać.
Dziękuję, panie profesorze, do widzenia.
Do widzenia. Tylko nie zagryzajcie indeksem. Nareszcie wakacje. Można jechać na truskawki.